Moje życie się zmieniło. Nazywam się Mohammed Sanogo Yerignan.
Je m'appelle Mohamed Sanogo Yérégnan.
Pochodzę z Wybrzeża Kości Słoniowej.
Je suis
Mam podwójne obywatelstwo, francuskie i Wybrzeża Kości Słoniowej.
d'origine ivoirienne, mais j'ai la double nationalité française, ivoirienne, parce que je suis né en France et je suis né de père et de mère ivoiriens.
Ponieważ urodziłem się we Francji, a oboje moi rodzice są obywatelami Wybrzeża Kości Słoniowej.
Donc je jouis de la double nationalité.
Dlatego mam podwójne obywatelstwo.
J'ai rencontré Jésus, j'ai donné ma vie au Seigneur Jésus en 1988.
Spotkałem Jezusa i oddałem Mu swoje życie w roku 1988, ale już w 1987 interesowała mnie Ewangelia.
Déjà depuis 1987, je manifestais un certain intérêt pour l'évangile et je voudrais vous conter un peu comment cela s'est passé.
Za chwilę powiem o tym więcej. Obecnie jestem pastorem i głoszę Boże Słowo na całym świecie, tam gdzie Bóg mnie posyła.
Aujourd'hui, je suis pasteur, je prêche la parole de Dieu un peu partout dans le monde où le Seigneur m'envoie.
Moje imię Mohammed jest imieniem muzułmańskim.
Mais comme mon nom et mon prénom peuvent l'indiquer, Mohamed, c'est un nom très souvent, donc c'est un nom musulman.
Jest tak dlatego, że urodziłem się jako muzułmanin. Mój ojciec jest muzułmaninem.
Je suis donc d'origine musulmane. Mon père est musulman.
Moja matka była katoliczką, ale po ślubie nawróciła się na islam.
Ma mère était catholique et à son mariage, elle a opté pour la religion musulmane.
Moi rodzice są bardzo pobożnymi ludźmi.
Mes parents sont des personnes très pieuses.
Bardzo wcześnie ojciec zaczął wdrażać mnie w praktykowanie islamu jako drogi Bożej.
Très tôt, mon père nous éduquait et nous formait dans les voies de l'islam, dans les voies de Dieu.
Mój ojciec to człowiek duchowy, który ma głód spraw duchowych.
Mon père était un homme très spirituel, qui aspire beaucoup aux choses spirituelles. Notre maison était remplie de bouquins de tous ordres spirituels.
Nasz dom pełen był książek na temat duchowości, które bardzo wcześnie przykuły moją uwagę.
Et très tôt, ça a attiré mon attention.
Myślę, że ten głód spraw duchowych mam po ojcu.
Je crois que cet amour du spirituel que mon père avait, il me l'a communiqué.
Miałem więc takie pragnienie, by zrozumieć Boże sprawy.
Donc, j'avais cette soif de connaître, de comprendre les choses de Dieu.
Dorastałem więc w takim środowisku, ojciec zapisał mnie do szkoły koranicznej.
Donc, j'ai grandi, j'ai évolué dans cet environnement. Il m'a aussi inscrit assez jeune à une école coranique.
Wcześniej nauczyłem się muzułmańskich modlitw i recytowania sur.
J'ai donc appris très tôt à prier musulman, à faire les prières, à réciter les sourates.
Byłem normalnym muzułmaninem, nieuczonym.
Voilà, j'étais un musulman, je dirais, assez moyen.
W tym środowisku religii, modlitwy i islamu zacząłem wieść życie z dala od Boga.
Voilà, je ne suis pas un érudit musulman. Et dans cet environnement-là, donc divin, de prière, d'islam, tout ça, je vais vivre une vie quand même loin de Dieu.
W młodym wieku zacząłem żyć rozwiązłym życiem, oddawać się niemoralności seksualnej i uganiać się za dziewczynami oraz oszukiwać.
Très tôt, je vais rentrer un peu dans la débauche, l'impudicité, les filles, la tricherie, des choses comme ça.
Ale gdzieś w środku wiedziałem, że nie powinienem żyć takim życiem.
Mais je sentais profondément que ce n'était pas ma vie. Je vais être inscrit par mes parents à partir du secondaire dans un collège protestant.
Rodzice zapisali mnie do protestanckiej szkoły średniej, która w tamtym czasie była najlepszą szkołą w mieście Daloa, w którym wówczas mieszkaliśmy.
C'était le meilleur établissement à cette époque dans la ville de Daloa où nous étions. Mon père était directeur d'une société d'État.
Mój ojciec był dyrektorem firmy państwowej i tak zacząłem chodzić do tamtej szkoły.
Je vais donc mis dans cette école-là, et c'est là que je serai confronté véritablement la première fois avec l'évangile de Jésus dans cette école protestante, parce qu'on y avait des cours bibliques.
Tam, w tamtej szkole, po raz pierwszy zostałem skonfrontowany z Ewangelią, ponieważ mieliśmy zajęcia z Biblii. To był mój pierwszy kontakt z Biblią. Mieliśmy Biblię w domu, ponieważ, jak wspomniałem, mój ojciec interesował się sprawami duchowymi i miał wiele różnych książek o duchowości.
C'était mon premier contact avec la parole de la Bible. On avait une Bible à la maison parce que mon père, je dis qu'il est très spirituel, il avait toutes sortes de livres. Et à partir de là, je vais commencer à m'intéresser à lire la Bible.
Od tamtej chwili zaczęło interesować mnie czytanie Biblii.
Et dès cet instant, je vais commencer à découvrir les différences qu'il y avait entre le christianisme et entre le Coran, l'islam.
W tamtym czasie po raz pierwszy zacząłem dostrzegać różnice pomiędzy chrześcijaństwem a Koranem, a islamem. Ale wtedy niewiele to dla mnie znaczyło.
Mais bon, ça ne va pas me toucher plus que cela.
Żyłem trochę duchowością, a trochę rozwiązłością.
Voilà. Et je vais continuer cette vie mi-spirituelle, mi dans le monde, débauche, tout ça.
Było tak aż do pewnych wakacji, gdy rodzice posłali mnie do wujka. Powiedziałem wam, że pierwotnie moja matka była katoliczką.
Jusqu'à ce qu'une période, pendant les vacances, mon père nous fasse partir, ma mère aussi nous fasse partir en vacances chez mon oncle.
Natomiast jej siostra pozostała chrześcijanką, a w końcu stała się chrześcijanką ewangeliczną.
Je vous ai dit que ma mère était d'origine catholique. Sa sœur était restée chrétienne, elle est même devenue, je dirais, évangélique.
Pojechałem więc na wakacje do rodziny chrześcijańskiej.
Et on est même arrivé, donc je suis donc arrivé en vacances dans une famille chrétienne.
W tej rodzinie ponownie miałem kontakt z Ewangelią Jezusa.
Et dans cette famille-là, je vais être encore en contact avec l'évangile de Jésus.
Wtedy ciekawość spraw duchowych doprowadziła mnie do zadawania wielu pytań.
Et là, ma curiosité par rapport aux choses spirituelles va m'amener à poser des questions à monsieur qui s'appelle, je crois, Agostino, et aussi à mon oncle, monsieur Touré.
Zadawałem je panu, który nazywał się Agostino, i mojemu wujkowi, panu Touré.
On a commencé à discuter de tout.
Zaczęliśmy dyskutować na różne tematy.
Et là, je vais comprendre des choses qui vont attirer mon attention.
Wtedy zauważyłem coś, co przykuło moją uwagę.
Ils vont me dire que Jésus est fils de Dieu et que Dieu l'a donné pour qu'il meure à la croix pour nos péchés.
Powiedzieli mi, że Jezus jest Synem Bożym i że Bóg posłał Go, aby On umarł na krzyżu za nasze grzechy.
Ces deux affirmations étaient contraires à ma foi islamique.
Te dwa twierdzenia stały w sprzeczności z moją muzułmańską wiarą.
Pour moi, l'islam comme le christianisme menaient à Dieu.
Uważałem, że zarówno islam, jak i chrześcijaństwo prowadzą do Boga, że to dwie różne drogi prowadzące do tego samego Boga.
Menaient à Dieu. C'était des voies différentes pour parler du même Dieu. Donc, qu'un musulman reste musulman et un chrétien, de naissance, devait rester chrétien.
Dlatego muzułmanin powinien zostać muzułmaninem, a chrześcijanin pozostać chrześcijaninem.
Donc, je croyais dans le Coran pour les musulmans et je croyais dans la Bible pour les chrétiens.
Wierzyłem, że Koran jest dla muzułmanów, a Biblia dla chrześcijan. Jednak w tym nowym środowisku uświadomiłem sobie, że te dwie księgi, które uważałem za święte, za objawienia Boże dla każdej z tych religii, wzajemnie sobie przeczą.
Et c'est dans cette atmosphère donc, que je me suis rendu compte que ces deux livres que je considérais saints, des révélations de Dieu pour les religions respectives, je me rends compte qu'il dit que ces livres disaient des choses contradictoires.
Z Koranu wynika, że Bóg nie może mieć dzieci, że nie może mieć syna, ponieważ nie jest zrodzony i nie może zradzać.
Dans le Coran, on comprend que Dieu ne peut pas avoir d'enfant, il ne peut pas avoir de fils, parce qu'il n'a pas été enfanté, il ne peut lui-même enfanter.
Ponadto Koran wskazuje, że Jezus Chrystus nie został ukrzyżowany, ale został zabrany do nieba.
Et le Coran fait savoir que Jésus-Christ n'a pas été crucifié, il a simplement été enlevé vers le ciel.
Biblia natomiast mówi, że Bóg rozwiązał problem ludzkości, którym był grzech, oddzielający ludzi od Boga, w ten sposób, że dał część siebie, którą nazywamy Jego Synem.
La Bible dit justement que Dieu a résolu le problème de l'humanité qui était le péché qui séparait les hommes de Dieu en donnant une partie de lui-même, qu'on appelle donc son fils. Jésus est sorti de Dieu, engendré par Dieu.
Jezus wyszedł z Boga, został poczęty z Boga, ponieważ trzeba było usunąć grzech ludzkości, usunąć brud, który kalał ludzi.
Il fallait enlever le péché des humains, enlever la tâche qui était sur eux, et Dieu a pris une forme humaine au travers de Jésus pour pouvoir porter le péché et mourir pour cela à la croix.
Dlatego Bóg przyjął postać człowieka w Jezusie, aby ponieść grzech i umrzeć na krzyżu za grzech.
Donc le fait qu'il soit sorti de Dieu, venu de Dieu, fils de Dieu, lui donnait cette capacité.
Tak więc to, że Jezus wyszedł z Boga, że przyszedł od Boga jako Syn Boży, dał mu taką możliwość.
Mais après cela, il a été crucifié. J'ai donc compris que la foi chrétienne était basée sur ce fait-là.
I potem został on ukrzyżowany. Zrozumiałem wtedy, że wiara chrześcijańska nie opiera się na obrzędach i praktykach.
Ce n'était pas les rites, les pratiques. Au niveau des rites et des pratiques, les deux religions semblaient similaires.
Gdy chodzi o obrzędy i praktyki, obie te religie wydawały się podobne.
Vous avez à peu près les mêmes commandements qu'on retrouve dans le Coran comme dans la Bible.
Mamy mniej więcej podobne przykazania, zarówno w Koranie, jak i w Biblii, przynajmniej te główne.
En tout cas, les commandements principaux se retrouvent partout. Sauf Que la Bible arrivait à le fait qu'aucun homme n'est juste, aucun homme ne peut prétendre s'approcher de Dieu, connaître Dieu, aller au ciel à cause du péché qui est en lui.
Można je znaleźć i tu, i tu. Różnica tkwi w tym, że Biblia mówi, że nie ma sprawiedliwych. Żaden człowiek nie może udawać, że jest w porządku przed Bogiem i że idzie do nieba z powodu grzechu, który w nim tkwi.
Et Jésus-Christ était justement venu ôter ce péché. Si vous enlevez la divinité de Jésus et si vous enlevez la croix de Jésus, c'est comme si tout le message de la Bible était faussé.
Dlatego właśnie przyszedł Jezus, aby usunąć grzech. Jeżeli zanegujemy bóstwo Jezusa i usuniemy krzyż Jezusa, to tak jakbyśmy całe przesłanie Biblii uznali za błędne.
Alors là, ça va m'amener à me poser des questions. Je me dis, mais je ne comprends pas. Pour moi, ces deux livres sont des livres saints.
Zrodziły się we mnie pytania, nie mogłem zrozumieć, zakładając, że obie księgi są święte, jak to możliwe, że w jednej Bóg mówi, że Jezus jest jego synem i że został ukrzyżowany, a w drugiej księdze Bóg mówi, że tak nie jest?
Dieu ne peut pas dire dans un livre que Jésus est son fils et qu'il a été crucifié, et puis le même Dieu va dire dans un livre que c'est faux. En fait, le fait que le Coran donnait un avis sur la vie de Jésus m'a interpellé.
Moją uwagę przykuł fakt, że Koran wyraża opinię na temat życia Jezusa.
J'ai dit, bon, Dieu ne peut pas se contredire. Donc, soit il a parlé à la Bible, soit il a parlé par rapport au Coran.
Pomyślałem, że Bóg nie może sam sobie przeczyć, tak więc albo przemówił przez Biblię, albo przez Koran.
Et je me suis dit, si je discute avec des chrétiens, ils me diront tous que c'est la Bible qui est la vérité.
Pomyślałem, że jeśli będę rozmawiał z chrześcijanami, to oni wszyscy powiedzą mi, że Biblia jest prawdą.
Si je discute avec des musulmans et des érudits musulmans, ils me diront cela.
A jeśli będę rozmawiał z muzułmańskimi uczonymi, to oni powiedzą mi to samo o Koranie.
Moi, j'étais musulman, mais dès cet instant, un doute va s'immiscer dans mon cœur.
Sam byłem muzułmaninem i w tym momencie w moim sercu powstała wątpliwość.
Oui, il va avoir un grand doute.
To była wielka wątpliwość.
Et j'étais un peu culpabilisé par rapport à ce doute.
Czułem się winny z jej powodu.
Je dis, je commençais à remettre en cause ma foi islamique.
Zacząłem kwestionować moją muzułmańską wiarę i zacząłem się modlić.
Alors, je me suis mis à prier.
Nie zaprzestałem moich muzułmańskich modlitw, ciągle modliłem się nimi 5 razy dziennie, lecz w moich modlitwach, a także w moim domu mówiłem: Boże, wybacz mi ten czas wątpliwości, ale chcę zadać Ci pytanie.
Pendant mes prières, je n'avais pas arrêté mes prières musulmanes, je faisais mes 5 prières par jour. Et je disais en priant, et même dans ma chambre, je dis, bon, Dieu, pardonne-moi d'être dans cette période de doute. Je te demande vraiment pardon cette période de doute. Mais je vais te poser une question.
Biblia mówi jedno, a Koran mówi drugie. Które z tych przesłań jest prawdziwe?
Entre ce que la Bible dit et ce que le Coran dit, qu'est-ce qui est vrai?
Które jest prawdziwe? Jeżeli to Koran mówi prawdę, to wybacz mi moje wątpliwości co do Koranu.
Qu'est-ce qui est vrai? Si c'est le Coran qui dit la vérité, je te demande pardon. Pardonne-moi d'avoir douté du Coran. Mais si c'est la Bible qui dit la vérité, permets-moi de la suivre.
Ale jeżeli to Biblia mówi prawdę, to pozwól mi za nią podążać.
Dieu, pardonne-moi cette période de doute, mais révèle-toi à moi.
Boże, wybacz mi ten czas wątpliwości, ale proszę, objaw mi się.
Par contre, je dis cela à Dieu littéralement, par contre, si tu ne me montres pas la vérité, si tu ne me dis pas qui est la vérité, quelle est la vérité dans ces
Jeżeli jednak mi się nie objawisz, mówiłem to przed Bogiem, a ja wybiorę niewłaściwą drogę i umrę wyznając błędną wiarę, to w dniu sądu powiem, że to Twoja wina.
assertions-là, si tu ne me montres pas la vérité et que je meurs dans l'erreur, au dernier jugement, je dirai Dieu que c'est de ta faute.
Tak się modliłem.
Voilà comment je prie. Je dis, Dieu, je te dirai responsable de mon choix.
Powiedziałem: Boże, uznam, że to Ty odpowiadasz za mój błędny wybór.
Mais si par contre tu me montres la vérité et que malgré cela, je choisis de rester dans une position, une autre, alors Seigneur, tu aurais eu raison.
Ale jeżeli objawisz mi prawdę, a ja wbrew Twojemu objawieniu zajmę takie czy inne stanowisko, to wtedy, Panie, Twój sąd nade mną będzie sprawiedliwy.
Et sur cette base-là, j'ai commencé à invoquer Dieu. Alors là, je vais commencer à avoir vraiment la forte conviction
W oparciu o to zacząłem wzywać Boga. Wtedy zacząłem odczuwać silne przeświadczenie, że Jezus jest prawdą.
que Jésus était la vérité. Mais je me suis refusé de l'admettre.
Ale nie chciałem tego uznać.
Je me suis refusé de l'accepter.
Nie chciałem tego przyjąć.
Je suis revenu en Côte d'Ivoire parce que je faisais ces vacances au Sénégal, à Dakar.
Wróciłem na Wybrzeże Kości Słoniowej, bo byłem na wakacjach w Dakarze w Senegalu.
Je suis revenu dans ma ville, Daloa, en Côte d'Ivoire. Et là, un jour, je rencontre une fille.
Wróciłem do mojego miasta Daloa i tam zacząłem podrywać pewną dziewczynę, jak to miałem w zwyczaju, lecz ona nie chciała ze mną pójść, ponieważ oddała swoje życie Chrystusowi.
Je vous ai dit que j'aimais draguer les filles, j'aimais tout ça. Je rencontre une fille à qui je faisais des avances, qui refusait constamment parce qu'elle avait donné sa vie à Jésus. Elle était chrétienne. Et celle-là m'a invité au culte, m'a invité à l'église.
Ta dziewczyna zaprosiła mnie do kościoła.
Je dis, bon, ok, je vais aller avec elle. Et puis, au retour, je vais continuer à lui dire ce que je pense d'elle.
Pomyślałem, że tam pójdę, a po nabożeństwie będę dalej mówił jej, co do niej czuję.
Voilà.
Zabrała mnie do kościoła. Gdy tylko tam przybyliśmy, nie wiem jak to powiedzieć, ale zstąpiła na mnie jak gdyby Boża odpowiedź.
Elle va m'amener à l'église et lorsqu'on arrive là, je sais pas, c'est comme si la réponse divine s'est imposée à moi.
Nie pamiętam kazania, Ale pamiętam, że siedziałem w pomieszczeniu.
Je ne me souviens pas de la prédication, Je me souviens juste de l'accueil qu'on m'a fait. Je me suis assis dans la salle.
Wiecie, często powtarzam ludziom, że ja nie nawracam.
Et ce jour-là, je dis souvent aux gens, je me suis pas
To Bóg nawraca. Bóg mnie nawrócił.
converti. Je dis souvent aux gens, Dieu m'a converti.
Siedziałem, a gdy wstałem, całą moją istotą, wszystkim czym jestem, wiedziałem, że stałem się chrześcijaninem.
Je suis resté assis. Quand je me suis levé, tout mon être répondait en moi que j'étais devenu chrétien. Tout simplement comme ça.
To było tak proste.
Je n'ai pas fait de prière, Seigneur, je te donne ma vie.
Nie modliłem się, Panie, oddaję Ci moje życie.
J'ai senti que mon être était changé.
Poczułem zmianę w mojej istocie.
Lorsque on est sorti de la salle, on est sorti de l'église, je ne faisais que dire à cet ami, merci, merci de m'avoir envoyé là.
Gdy wyszliśmy z kościoła, mówiłem tej przyjaciółce: dziękuję, dziękuję Ci za to, że mnie tu przyprowadziłaś.
Je viens d'avoir la réponse à ma prière.
Właśnie otrzymałem odpowiedź na moją modlitwę, właśnie otrzymałem odpowiedź na moją modlitwę.
Je viens d'avoir la réponse à mes prières. Et ce jour-là, j'ai rencontré Christ dans ma vie.
Tamtego dnia spotkałem Chrystusa w moim życiu.
Ma vie va être bouleversée du jour au lendemain. Je suis rentré à la maison, je pleurais de joie.
Jednego dnia moje życie zostało wywrócone do góry nogami.
Je sentais que je venais de rencontrer quelqu'un. Je venais d'avoir la réponse à une vieille quête.
Płakałem z radości. Czułem, jakbym spotkał kogoś, kto dał mi odpowiedź na długo nurtujące mnie pytanie.
Parce que de tout temps, je cherchais à connaître Dieu. Je posais souvent des questions à mon père, à des amis.
Ponieważ odkąd pamiętam, starałem się poznać Boga.
Je voulais connaître Dieu.
Często zadawałem ojcu i moim przyjaciołom pytania, chciałem poznać Boga.
J'avais ma vie qui était quelquefois la débauche, tout ça, mais intérieurement, j'aspirais.
I nagle zaświtała mi odpowiedź.
Je posais des questions à Dieu. Quelle est la vérité? La réponse est comme imposée à moi.
Nie powiem wam dokładnie, czym ona była, bo nie była ona widzeniem ani snem.
Je ne peux pas vous dire exactement. C'est pas une vision, c'est pas un songe, ce n'est pas que quelqu'un m'a convaincu.
To nie było również tak, że ktoś mnie przekonał, bo nie pamiętam nawet kazania, które było tego dnia głoszone.
Je me souviens même pas de la prédication, mais c'est comme si Dieu a enlevé les péchés ce jour-là. Je me suis senti déchargé, libéré.
Ale to było tak, jakby Bóg tamtego dnia zdjął ze mnie moje grzechy.
Et puis, ma vie a changé.
Czułem się uwolniony od ciężaru, wolny, a moje życie się zmieniło.
Et après, j'ai compris pourquoi cela. Ce jour-là, j'ai décidé de suivre Jésus.
Tamtego dnia postanowiłem podążać za Jezusem.
Ma vie a totalement changé.
Moje życie całkowicie się zmieniło.
Dieu a répondu.
Tamtego dnia zaświtała mi odpowiedź.
La réponse est imposée à moi cette soirée-là, cette nuit-là.
Od tamtej chwili moje życie całkowicie się zmieniło.
Et dès cet instant, ma vie va totalement changer.
Całkowicie powierzyłem je Chrystusowi, zacząłem mówić o Bogu oraz głosić Ewangelię i tak dalej.
Mon engagement avec Christ va être total. Je vais commencer à parler de Dieu, à prêcher l'évangile, tout cela.
Pomimo gorliwości miałem pewne obawy.
Mais malgré ce zèle, j'avais quand même une certaine peur.
Wiecie, dla muzułmanina sytuacja, w której staje się on chrześcijaninem, nie jest taka prosta.
Vous savez, pour un musulman, devenir chrétien, ce n'est pas aussi évident. On a le rejet de la famille, le rejet des autres, le rejet des parents.
Rodzina i przyjaciele odrzucają cię. Rodzice cię odrzucają.
Au départ, je me suis caché pendant un bon moment.
Początkowo przez krótki czas się z tym ukrywałem, lecz mój ojciec zaczął to podejrzewać i zaczęło się prześladowanie.
Et après, mon père a commencé à soupçonner. Donc, les persécutions allaient commencer à prendre place. Au départ, il a commencé à soupçonner, mais il m'a un peu parlé.
Początkowo on podejrzewał mnie o to, potem zaczął ze mną o tym rozmawiać.
Je faisais semblant de faire la prière musulmane.
Udawałem, że modlę się jak muzułmanin.
Donc, quand on priait, je faisais les mouvements musulmans, tout ça.
Naśladowałem muzułmańskie gesty. Pewnego dnia poszedłem do kościoła.
Et un jour, je suis parti à l'église, mon père n'était pas là.
Mojego ojca nie było w pobliżu. Modliłem się, żeby miał jakiś wyjazd służbowy w niedzielę, gdy mieliśmy spotkania kościoła.
Je priais chaque fois pour qu'il puisse aller en mission le dimanche ou les réunions du soir. Pour moi, être à l'église dans la présence de Dieu, c'était un cadeau extraordinaire.
Dla mnie ta obecność Boża na niedzielnych spotkaniach była nadzwyczajnym darem.
Aujourd'hui même, j'ai des difficultés à voir comment une fois pour des chrétiens, aller à l'église, c'est comme une obligation, un fardeau.
Dziś nie rozumiem, jak chrześcijanie mogą zmagać się z chodzeniem do kościoła, albo jak może to być dla nich ciężarem.
Non, pour moi, c'était waouh.
Nie, dla mnie to było coś wow.
Avoir du temps pour rester dans la présence de Dieu avec les frères et sœurs en Christ, c'était extraordinaire.
Bycie w obecności Bożej z braćmi było czymś nadzwyczajnym.
Je n'avais pas ce privilège.
Ale gdy mój ojciec był w domu, nie miałem tego luksusu, nie mogłem wyjść.
Tant que mon père était là, je ne pouvais pas sortir. Et un jour, j'ai eu l'opportunité d'être au culte.
Pewnego dnia miałem możliwość być na nabożeństwie kościoła.
Et là, j'ai parlé avec un pasteur qui m'a dit, si tu décides de marcher avec Jésus, fais-le franchement.
Rozmawiałem z pastorem, który powiedział mi: jeżeli decydujesz się iść za Jezusem, to bądź w tym szczery.
Jésus a dit que personne ne peut vivre pieusement sans persécution.
Jezus powiedział, że nie możesz żyć pobożnie, nie znosząc prześladowania.
Tu vas connaître un rejet. Ce jour-là, c'était très pénible pour moi. C'était très pénible.
Doświadczysz prześladowania.
Il fallait que je prenne la décision d'arrêter de De faire semblant de prier.
Ten dzień był dla mnie trudny. Musiałem zaprzestać udawania tego, że modlę się jako muzułmanin.
Parce que pendant que je faisais les prières islamiques, j'invoquais Jésus dans mon cœur, mais il m'a dit, tu ne peux pas vivre comme ça, c'est comme de l'hypocrisie.
Wypowiadałem muzułmańskie modlitwy, ale w sercu modliłem się do Jezusa, lecz pastor powiedział mi, że nie mogę tak postępować, że to jest obłudne.
Je savais que je faisais ces formes de prière-là pendant un temps.
Wiedziałem, że przez pewien czas Bóg to tolerował, aż do czasu, gdy moja wiara wzrosła.
Dieu l'avait permis pour que ma foi puisse s'affermir. Mais là, il fallait que je prenne une décision.
Ale w tamtym momencie musiałem zdecydować.
Et un jour, je donc dit à mes parents, pendant, je ne suis pas venu, on était en pleine période de Ramadan, pleine période donc du carême musulman.
Postanowiłem, że powiem moim rodzicom. W czasie Ramadanu. Dla muzułmanów jest to czas postu. Z tego względu systematycznie się modliliśmy.
Et là, systématiquement, on priait. Mon père était comme un imam. Il y avait du monde qui venait chez nous à la maison pour la prière.
Mój ojciec był imamem i wielu ludzi przychodziło do naszego domu na modlitwę.
Et je ne suis pas venu à la prière un soir, deux soirs.
Tamtego dnia nie pokazałem się na wieczornej modlitwie.
Et mon père, je suis arrivé un temps, je suis rentré dans la chambre, je me suis enfermé pour ne pas être à la prière.
Poszedłem do pokoju i zamknąłem się, aby nie uczestniczyć w modlitwie.
Et il m'a surpris à la fin de la prière.
Na koniec mój ojciec mnie znalazł i powiedział, a więc postanowiłeś, że nie będziesz się już modlił.
Il m'a dit, ah bon, tu as décidé de ne plus prier. Je n'ai pas répondu. Après cela, les choses vont s'enchaîner.
Nie odpowiedziałem. Potem nastąpił ciąg zdarzeń.
Je vais continuer à évangéliser. Je vais même...
Ja głosiłem Ewangelię. Mój ojciec w przeciwieństwie do wielu muzułmanów nie był gwałtownym człowiekiem.
Mon père n'a pas été violent comme beaucoup d'autres de musulmans. Mon père était un intellectuel, c'était un intellectuel, pardon, il vit toujours assez ouvert en fait.
On jest otwartym i naprawdę wykształconym człowiekiem, ale razem z matką nie byli z tego zadowoleni.
Donc il a pris mal avec ma mère, mais ils ont tout de même toléré au départ.
Początkowo to tolerowali. W którymś momencie rozmawiałem z pewnym muzułmaninem, a on się nawrócił i został wyrzucony.
Ma mère, donc, et à un moment donné, je crois que j'ai parlé de Dieu à un autre musulman qui s'est converti, qui lui a été chassé.
Wtedy mój ojciec naprawdę się rozgniewał i oni również wyrzucili mnie z domu.
Là, mon père s'est vraiment mis en colère et on m'a chassé de la maison, moi aussi.
Parę nocy spędziłem poza domem, modliłem się i wzywałem Pana.
J'ai passé quelques nuits à la Belle Étoile. Je priais, j'invoquais le Seigneur.
Później moja rodzina i przyjaciele mojego ojca interweniowali u niego, aby ponownie przyjął mnie pod swój dach.
Plus tard, mes parents vont intervenir, des amis de mon père vont intervenir. Je vais repartir à la maison.
I wróciłem. To umocniło moją wiarę i miłość do Pana.
Et tout cela va forger ma foi, mon amour pour le Seigneur.
Pewnej nocy coś się zdarzyło.
Et une nuit, j'aime tellement mes parents, j'ai passé une nuit entière à invoquer le Seigneur pour leur salut, pour que Dieu leur ouvre les yeux.
Bardzo kocham moich rodziców. Całą noc spędziłem na modlitwie o ich zbawienie, o to, by Bóg otworzył ich oczy.
Parce qu'en temps, Dieu m'a accordé beaucoup de révélations, de voir beaucoup de choses.
Ponieważ w międzyczasie Bóg dał mi wiele objawień, pokazał mi wiele rzeczy, modliłem się więc.
Et j'ai prié et le Seigneur m'a fait une promesse ce jour-là. Je lui ai dit, il m'a dit, mon fils, tes parents seront sauvés.
Tamtego dnia Pan dał mi obietnicę. Powiedział mi, synu, twoi rodzice będą zbawieni.
Je lui ai dit quand? Il m'a dit, sois patient. Et c'est une prière depuis 1989, je crois 90.
Spytałem kiedy, a on odpowiedział, bądź cierpliwy. To było w 1989 albo 90.
J'ai donné ma vie à Jésus en 1988. Et après moi, mon petit frère aujourd'hui est pasteur avec moi.
Oddałem moje życie Panu w 1988 roku.
Plusieurs membres de ma famille ont commencé à suivre Jésus.
Teraz mój młodszy brat jest pastorem wraz ze mną.
Donc la promesse du Seigneur est en train de s'accomplir.
Pewna liczba członków mojej rodziny zaczęła podążać za Jezusem.
Jésus est le chemin, la vérité et la vie. Il a changé ma vie.
Obietnica Pana wypełnia się.
Il m'a délivré du péché.
Jezus jest drogą, prawdą i życiem.
Il m'a donné la force d'abandonner l'impudicité, le mensonge, la tricherie.
On zmienił moje życie. Uwolnił mnie od grzechu, dał mi siłę do porzucenia rozwiązłości, kłamstw i oszustw.
Vous savez, lorsqu'on dit que Jésus vient effacer les péchés, c'est extraordinaire, c'est vrai.
Wiecie, gdy mówimy, że Jezus gładzi nasze grzechy, to jest niesamowitą prawdą.
Vous êtes libéré de toute culpabilité et Christ vous donne la capacité de ne plus recommencer.
Jesteś całkowicie wolny od winy, a Chrystus daje ci moc, aby już nie czynić tych rzeczy.
Vous savez, il ne s'agit pas seulement d'avoir des règles et des lois, ne prends pas, ne touche pas.
Wiecie, tu nie chodzi tylko o reguły i zasady.
Et puis le corps le fait.
Nie dotykaj, nie ruszaj.
Vous savez, beaucoup ont dit, mais j'étais pas peut-être un pieux musulman.
Wiecie, wielu mi mówiło, że może nie byłem prawdziwym muzułmaninem, ale jak wielu z was, którzy słuchacie moich słów, wiernie praktykuje islam i wszystkie jego zasady.
Mais dites-moi, il y a combien qui sont en train de m'écouter, qui pratiquent assidûment l'islam, qui respectent les principes et qui respectent la loi? Non, il vous faut une force, une grâce particulière, celle qu'on trouve en Jésus-Christ.
Nie, potrzebujecie siły i szczególnej łaski, tej, którą znajdujemy w Jezusie Chrystusie.
Et je l'ai rencontré, et ce Jésus, dès que je l'ai connu, j'ai eu la sensation que j'étais appelé à le servir, que j'étais appelé à prêcher la parole de Dieu.
Spotkałem Go i gdy tylko Go spotkałem, wiedziałem, że jestem powołany, aby Mu służyć.
Et j'ai commencé à évangéliser, à parler de Dieu autour de moi depuis tout le temps.
Powołany, by głosić Boże Słowo. I zacząłem głosić Ewangelię, mówić o Bogu wszystkim, którzy byli wokół mnie.
Pour moi, être un serviteur de Dieu à temps plein, c'est pratiquement inné. Ma vie Depuis toujours à Dieu.
Dla mnie bycie w służbie na pełny etat jest czymś jak gdyby wrodzonym.
Je suis venu vers ce à quoi il m'appartient. J'invite ceux qui m'entendent et ceux qui m'écoutent à faire le choix de suivre Jésus.
Moje życie zawsze należało do Boga, a ja doszedłem do tego, czym jest moje powołanie.
En lui, il y a la paix. Je suis tellement heureux depuis que je l'ai rencontré.
Zapraszam tych, którzy mnie słuchają, abyście wybrali naśladowanie Jezusa.
J'ai tellement de paix. J'ai été délivré des maladies, des maux, quand j'ai rencontré le Seigneur Jésus.
Mam pokój, zostałem uwolniony od dolegliwości i chorób przez Jezusa Chrystusa.
Vraiment que Dieu vous bénisse et j'espère que ceux qui m'entendent feront le choix de marcher avec Dieu et de servir Jésus.
Niech Bóg was błogosławi. Mam nadzieję, że ci, którzy mnie słuchają, wybiorą chodzenie z Bogiem i służenie Jezusowi.
À bientôt.
Do zobaczenia. Moje życie się zmieniło dzięki łasce Jezusa.
Cette émission est rendue possible grâce au précieux soutien des partenaires d'Enseigne-moi Canal International. Retrouvez tous nos programmes sur emcitv.com.